Czytanie dla wagi. Wagi, wagi, wagi. Sąd ostateczny. W ostateczności jakieś sprawy rodzinne będą dla Was w tym miesiącu ważne. Sąd ostateczny. Musicie jeszcze coś dokończyć, coś w rodzaju karmy. Coś, co do nas wraca. Jakaś osoba może do Was tutaj wrócić, która będzie po prostu odpowiedzialna za to, co się dzieje teraz. Czyli coś musicie zrozumieć, tak jak mówi to karma, żeby naprawić jakiś swój błąd, żeby ta osoba wróciła. To jeżeli chodzi o miłość. Coś w tej miłości dla wag. Zobaczymy w miłości dla wag i nie tylko, w zdrowiu też. Królowa Denara. Pragnienie miłości. Kochankowie. Coś tutaj. 9. Dobra. Czyk. Sprawdźmy to. No to sprawdzamy. O, przepraszam, coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje. Siła. Ostatki sił. Ostatki sił na miłość. Zakończenie uczuć, zakończenie związków. Być może byliście... O, czemu ta kamera tutaj nie chce się... Być może byliście wcześniej w toksycznej relacji i się już na tyle oddaliliście od siebie, nawet na własne życzenie. Trochę ulgi, wago. Trochę ulgi. Powinniście postawić tylko i wyłącznie na siebie. Bardzo ciężko, ale to jest na własne życzenie. Być może większość z Was weszła w takie związki, które nie zadawalały wagę. Braliście bardzo dużo dla tej osoby, no dosłownie wszystko dawaliście tej osobie. Ta osoba Was nie dostrzegała. Mieliście takie pragnienie, pragnienie miłości. Ale teraz jest czas, żeby się wziąć w garść. Teraz jest czas, żeby zadecydować, czy tkwić w tym uczuciu, czy się męczyć. I teraz dziewiątka kielichów mówi: zrób tak, żeby tobie było dobrze. A co, żeby było dobrze, to potrzeba rycerza kielichów, jakiegoś doradcy uczuciowego, który wam tutaj doradzi. Może to być kolega, może to być koleżanka z kielichów, prawda, która dobrze się zna na tych sprawach i potrafi doradzić.
<sighs> Niestety tutaj w Rycerzu Kielichów odpuszczamy sobie na jakiś czas miłość, bo Rycerz Kielichów przy dziewiątce, wiecie, buław oznacza taki ciężar wywołany przez uczucia. Więc możemy w tym miesiącu wrześniu odczuć ciężar wywołany przez własne nasze uczucia. Intuicję, uczucia i to przez nas, to przez nas samych, na własne życzenie. Odetnijmy się przy śmierci i kochankach, a spotka nas jakieś fajniejsze w życiu decyzje. Dobra. Idziemy jak zwykle w pracę. Mętlik pracy. Będziecie chcieli zmieniać coś w pracy, będziecie chcieli może urozmaicić wnętrze domu, bo kochankowie też jest wnętrze domu. Ale przede wszystkim będziecie chcieli tutaj <laughs> doznać dobrobytu. Dziewiątka kielichów to jest coś, co my robimy dla siebie, jakieś przyjemności. Typu chcę iść do kawiarni, idę do kawiarni, chcę coś zrobić z domem, idę coś zrobić z domem. Jeszcze jednak nie nabraliśmy tej pewności takiej siebie, że chcemy się otworzyć na po prostu nowe relacje. Zakańczamy. To się też tyczy partnerów, partnerek wolnych, że mają pragnienie miłości, ale jest mi tak ciężko, że na razie sobie mówię pas. Dlatego tutaj podejmiemy jakąś bardzo ważną decyzję związaną z kupnem czegoś. Być może będziecie chcieli mieszkanie zmienić. Być może będziecie chcieli sprzedać coś, bo królowa Denara też sprzedaje. A być może będziecie po prostu chcieli zaznać tego spokoju i przyjemności dla Was samych. Waga to też jest bardzo znak zodiaku wygodny. Lubi dużo robić dla siebie, myśli też o innych, ale rozważa i w tym przypadku Wy będziecie tak właśnie rozważać. Dobra, co jeżeli chodzi o pracę, przy śmierci to są fajne pieniądze i naprawdę zmiany w pracy będą Was czekały pozytywnie, także jeżeli chodzi o pieniądze, to jak najbardziej tutaj będą dla Was, tak? Dobra. I teraz jeszcze taka mała kwestia z zdrówkiem. Tutaj bym radziła łykać jakieś witaminki, bo jeżeli moc by stała tutaj, to by było po prostu aktywność, aktywność. Tutaj się może wdrożyć jakieś lenistwo, chęć nic nie robienia, a nawet i osłabienie organizmu, tak żebym na to zwrócić uwagę. No i tyle, tylko tyle. Bo generalnie zdrowie będziecie mieć dobre we wrześniu, także będzie tutaj dobrze. No i tyle.